Witajcie, mamy połowę grudnia. Mi się nie udało w listopadzie posadzić czosnku, bo spadło u nas dość dużo śniegu, natomiast jak to ostatnimi laty, na święta Bożego Narodzenia <laughs> śnieg pięknie sobie stopnieje i można wtedy sadzić czosnek. <laughs> Tego nam nie życzę oczywiście, fajnie by było, jakby święta były białe, no ale mamy rzeczywistość jaka jest. I słuchajcie, przygotowałam sobie dzisiaj czosnek. Tutaj mam harnasia, dostałam od koleżanki całe pudełeczko pięknych główek. Już sobie je podzieliłam na ząbki. Niektóre, słuchajcie, ząbeczki już zaczynają puszczać tutaj szczypior powolutku. Tu zaczynają pędy już wychodzić. No i oczywiście czosnek jak sadzimy, to zielonym do góry, a korzonki niech sobie tutaj wychodzą na dół. To wiadomo, większość z Was wie, ale mogą być i tacy, co pierwszy raz będą sadzili. I mam jeszcze tutaj całą taką michę czosnku, takiego mojego, nie wiem jaka to jest odmiana, dostałam od babci, może też harnaś, ale mam go już od wielu lat. I tutaj mam, słuchajcie, takie kwiatostany, których nie poobrywałam, bo nie ze wszystkich mi się udaje zerwać, jak, prawda, wypuszczają pąki kwiatowe, to nie wszystkie te strzałki udaje mi się poobrywać. Niektóre zostawiam nawet celowo i popatrzcie, tu w środku jest pełno takich nie tyle nasion, co takich cebulek powietrznych, takich maleńkich ząbeczków czosnku. I ja mam tu całą taką, patrzcie, tackę z tymi ząbkami małymi. Gdyby je obrać, to w środku jest normalnie ząbek czosnku, taki, który można sobie schrupać. Smakuje identycznie jak zwykły ząbek z główki. I tą drobnicę będę rozsypywała sobie po całym tym moim polu, tu wszędzie. Niech on sobie wschodzi, niech sobie rosną te samosiejki. Czosnek nie tylko jest super do jedzenia, prawda, naszych przetworów, możemy też korzystać ze szczypioru, ale też ma różne fajne inne funkcje w ogrodzie. On działa i troszeczkę, prawda, na niektóre robale, żeby nam, prawda, nie niszczyły naszych upraw, troszeczkę odstrasza, prawda, tym swoim zapaszkiem. Dodatkowo też przeciwdziała niektórym chorobom grzybowym, więc warto sobie go wszędzie porozsadzać, a nie musimy tego robić, prawda, używając tych dużych naszych ząbków, tylko można po prostu porozsiewać sobie takie nasionka wszędzie. Ja na pewno będę rzucać w truskawki, bo nie udało mi się wszystkich uporządkować, poprzerywać. Mam bałagan niezły w truskawkach jeszcze, a takich maleńkich cebulek powietrznych mi nie szkoda, więc będę rozrzucać to wszędzie. Niech się nie marnują, prawda? To jest super. W ogóle czosnek mi nie przeszkadza nigdzie w ogrodzie. Niech on sobie będzie w każdym możliwym miejscu. Ja czosnku bardzo dużo używam i do jedzenia na bieżąco, i do ścinania, prawda, tego szczypioru później wczesną wiosną też sobie z niego korzystamy i jemy. I bardzo dużo używam do przetworów później, do kiszenia i tak dalej.
Jak nie umiecie sobie dobrze przechować czosnku, nie macie warunków na niego w domu, to jeszcze powiem Wam, że moja koleżanka na przykład takie główki czosnku, takie ząbki, przepraszam, obiera i mrozi po prostu, takie pokrojone. I potem sobie korzysta w zimie. Bardzo fajna też opcja. Można tak używać. No i co więcej? Biorę się do pracy. <laughs> Na co tu czekać? Tutaj mam już w miarę ogarnięty kawałeczek ziemi, prawda? Po tych moich warzywach korzeniowych. W tym roku sobie będzie rósł tutaj czosnek. Jeszcze go poupycham w różnych miejscach ogródka, ale dzisiaj na pewno chcę to zrobić w tym miejscu. Chciałabym go później wyściółkować jeszcze słomą, ale nie udało mi się jej przywieźć na tyle, żeby tutaj <laughs> użyć wokół czosnku. Poszła pieskowi do budy. Niech mu będzie cieplutko w zimie. Muszę sobie najpierw, słuchajcie, tutaj grabkami trochę wyrównać i zaraz Wam to z dalsza pokażę, <laughs> jak się męczę, jak to zwykle. Ja tu mam w ogródku takie tyczki rozłożone ze sznurkiem. Pokażę Wam. O, takie coś. I sobie to przestawiam. Albo jak chcę sobie zaznaczyć granicę ogródka, albo dzisiaj, o, chciałam sobie tutaj wyznaczyć w miarę prostą linię. O, widzicie? Żebym mogła zrobić sobie rowek pod ten czosnek. Niektórzy, widziałam, mają takie fajne drewniane narzędzia z tymi otworkami do robienia <laughs> dziurek na główki czosnku. Pięknie, równiutko wtedy wszystko wschodzi. No u mnie nie będzie tak pięknie. Ja sobie po prostu biorę takie narzędzie, <laughs> zrobię rowek, powtykam te główki i tyle. Nie będę się tutaj cyrtolić z robieniem jeszcze narzędzi, bez przesady. <laughs> Chociaż bardzo mi się to podoba. Nie ukrywam. No i co? Na jaką głębokość to kopiemy? No na taką, żeby czosnek, jak mamy, prawda, ząbek, to żeby go przykryć tak podwójnie ziemią, podwójną taką warstwą, jak jego wysokość tego ząbka. Mniej więcej, prawda? A patrzcie, co tu się wkoło dzieje, jak mam dużo kretowin wszędzie. U mnie tutaj jest dość sporo turkuci, a krety je lubią jeść. <laughs> Także niech sobie teraz polują, buszują. Zeżrą mi pewnie też trochę dżdżownic, ale to jest natura. Niech sobie tu rządzą. To ich świat. Opa.
Jeszcze Wam coś pokażę. Znalazłam dziurę po karczowniku. To zobaczcie, jak duże są dziurki, jak można łatwo poznać, że macie karczownika u siebie. Ten mój rowek na czosnek i popatrzcie. Mam nadzieję, że będzie widać. O, tutaj widać dziurkę. Ale patrzcie, jaka ona jest duża. No i przekrzywię troszkę. Tam można prawie włożyć rękę do środka. Nie wiem, czy widać. O, na 4 paluszki, śmiało. No i karczowniki to są takie szczury wodne. One są wielkości szczura, trochę może bardziej upasione i z krótkimi ogonkami. Także to jest dość duże zwierzątko. No i ono robi takie większe dziury. No. No są i już. <laughs> Trudno.
Dalej.
Ja Wam powiem, że ja trochę walczę z tymi wszystkimi gryzoniami, bo inaczej to by mnie tutaj zjadły oczywiście. Na niektóre tam szczury, myszy i tak dalej też ustawiam w takich miejscach niedostępnych dla innych zwierząt trutki, no bo wiecie, no nie może być tak, że ja tutaj będę miała rozmnażalnię szczurów i myszy, tym bardziej, że nie mam kotów. Planujemy z mężem tutaj może kiedyś wkopać taki wielki słup, żeby mogły sobie te ptaki drapieżne też, prawda, polować. No ale trzeba też, prawda, zwalczać w jakiś sposób te wszystkie szkodniki, bo one się niesamowicie namnażają. Zwłaszcza jak mają, prawda, miejsce, tak, tutaj gdzie się schronić. Ja tutaj nie robię orki, mają jedzenie, no bo wiadomo, bo tutaj są różne <laughs> pyszności w ogródku. No i jest też ciepło, tak? Mają się gdzie schronić. A wokół też u nas tutaj jest bardzo dużo gospodarstw rolnych i te gryzonie też się namnażają, więc no musimy jakoś wszyscy, prawda, po troszeczku z nimi walczyć, no. I tyle. Obok tutaj też mam taki lasek z terenem podmokłym i tutaj są świetne właśnie warunki dla karczowników, dlatego no ja nie jestem w stanie ich całkiem, prawda, zwalczyć, więc no jest ich tutaj sporo, przychodzą, coś tam mi się uda czasami, <laughs> prawda, zmniejszyć ich populację, no ale wiecie, ale wiele nie mogę. Trochę kotków tu przychodzi z okolicy, to też je, prawda, ograniczają.
O! Wiecie, tu u mnie są jeszcze do tego wszystkiego kompostowniki, gdzie jest ciepło, mogą się te zwierzęta, prawda, schronić na zimę. Im jest tu dobrze, więc się też rozmnażają w takich miejscach. A też nie mogę narażać, prawda, całej okolicy, że ja tu będę miała rozmnażalnię, prawda, szczurów i myszy. Tak być nie może, bo to nie jest w porządku w stosunku do innych. O, i już. Uff. Dziurka pod czosnek jest. Mogę upychać. Trochę sobie obniżymy, a żebyście mnie widzieli. Widać? Widać. I co? Ja czosnek upycham dość gęsto. Tak naprawdę, żeby tylko się rozwinęły fajnie główki. Główki wiadomo jakie są. Tej wielkości. Trochę miejsca im można zostawić. To ile wychodzi? Około 10 cm pomiędzy nimi. I co tyle upycham ząbki. Gdybyście to upychali oczywiście między innymi roślinami, żeby sobie wiadomo, taką uprawę prowadzić, gdzie mamy czosnek poupychany między innymi roślinami, no to też bierzemy pod uwagę, że taka główka powinna mieć miejsce na taki rozmiar. No i wiadomo, korzonki do dołu, zielone do góry, tak? To idzie na dół. I upychamy po jednym. O, i widać. Trochę tego mam. Co mi się tutaj nie zmieści, to będę upychała po całym ogrodzie jeszcze. Wszędzie po prostu wetknę. Zrobię dziurkę jakimś kołkiem. Szybciutko. I upchnę. Tutaj nie robiłam takich dziurek, bo mi jest szybciej po prostu kopaczką zrobić dziurę, a potem to zasypać. Odsunę troszeczkę, bo nic nie będziecie widzieli.
A Wy jak, posadziliście już swój czosnek? <laughs> Myślę, że nie wszystkim się udało. Ja słuchajcie, jak czasami albo i często zdarza mi się, że nie zdążę jesienią w ogóle posadzić czosnku, to mam takie inne sposoby na to, bo tak, nieraz mam grządki nieprzygotowane i nie ma gdzie go poupychać, a mam chwilkę, żeby go wsadzić, tylko nie ma gdzie. To wtedy biorę sobie te wielodoniczki, takie te paletki, prawda, z małymi doniczuszkami, zasypuję to ziemią, wkładam sobie ząbki czosnku i jeszcze to przysypuję wyżej ziemią i zostawiam w ogrodzie, tak po prostu pod chmurką. Wtedy ten czosnek przemarznie, więc będzie, prawda, przymuszony troszeczkę do tworzenia tych główek takich wieloząbkowych, tak, żeby normalnie wszystkie te procesy przeżył, tak, ten mróz i tak dalej w zimie. I potem jak mam czas wczesną wiosną, to te ząbki, które już zaczną, prawda, sobie rosnąć, już są wykiełkowane, wyciągam z tych wielodoniczek i upycham tam, gdzie potrzebuję. Także to jest taki jeden sposób. A drugi mój sposób jeszcze, to ja nigdy nie mam wykopanego całkiem czosnku po zimie. Zawsze mi tych główek troszeczkę zostaje w ogródku, takich niewykopanych. Łatwo je znaleźć, bo one wiosną już mają bardzo dużo szczypioru i widać, że są takie gęste, prawda, kępy z tym szczypiorem. I wtedy ja sobie wczesną wiosną wykopuję te kępy, rozdzielam wszystko na osobne roślinki i też upycham po całym ogródku. I one całkiem ładnie rosną. Mam z tego naprawdę fajne później główki czosnku. Także jak Wam się nie uda jeszcze teraz, bo możecie śmiało, póki ziemia nie jest zmarznięta, jak nie ma śniegu, to możecie sobie śmiało powsadzać jeszcze czosnek, jeszcze nawet do nowego roku i nawet w nowym roku, jeśli nie znajdziecie teraz czasu. Byle on sobie przemarzł, no i tyle. I on da sobie radę bez problemów. <laughs> Także, no widzicie, ja dopiero teraz sadzę. I myślę, że będzie świetnie sobie radził <laughs> ten czosnek. A potem sobie posieję jeszcze te moje nasionka. Będę rozrzucać wszędzie po ogrodzie. Część tu, część w tym drugim ogródku. Dość dużo tych ząbków. Myślałam, że tego nie będzie tak dużo. A tu coś czuję, że ten <laughs> jeden rowek to będzie za mało. A tu wiecie, 15 godzina w grudniu to już jest zachód słońca prawie. Ja już słoneczka nie widzę. Schowało się za horyzontem.
Jest. Posadziłam sobie do samego końca. <laughs> Nie zajęło to zbyt dużo czasu. No i patrzcie, mniej więcej takie odległości tu mam. O, między tymi ząbkami. Niektórzy sobie wcześniej obierają ten czosnek tak całkiem do, prawda, z tych upinek, do gołego, żeby zobaczyć, czy na przykład ząbki czosnku nie złapała jakaś choroba grzybowa, czy są na pewno w dobrym stanie. Ja już sprawdzałam, ten czosnek mam piękny, więc nie będę go obierała. Teraz to tylko wszystko sobie grabkami przysypię. No, dobrze, że mi babcia sweterek ciepły zrobiła. <laughs> Wiecie, u mnie jest taki pozorny <laughs> bałagan zawsze, ale jednak staram się tak wszystko sadzić w miarę jakoś w rządkach, prawda, żebym potem wiedziała, co gdzie mam i umiała to znaleźć, tak? I była w stanie to wszystko ogarnąć, plewić, ściółkować i tak dalej. No i lubię, jak jest też porządek. Nie wszystko musi być idealnie, ale porządek nigdy nie zaszkodzi. Ja sobie jeszcze lubię zrobić znaczniki na samym początku i na końcu, żebym wiedziała, w którym miejscu sadziłam. Powinnam to wcześniej wbić, ale jeszcze pamiętam, gdzie mój czosnek rośnie, więc zaraz sobie tu jakieś patyczki zorganizuję. Mogą być takie z miskanta olbrzymiego. To wystarczy. Jeden wytknę na początku, a drugi na samym końcu i będę wiedziała, gdzie ten czosnek jest. Można sobie włożyć znacznik z opisem, mieć pięknie napisane czosnek, tak? Odmianę jeszcze, <laughs> jak znamy i pamiętamy.
I na końcu gotowe jest. Uff. I mamy metę. Jeszcze tylko rozsieję te moje nasionka. Trochę czosnku mi zostało, popatrzcie. Wsadziłam pewnie z połowę tego, co było. No ale patrzcie, jak już mamy. Za chwilę będzie ciemno. <laughs> Nie wiem, czy mi się uda dużo zrobić. Nie wiem, czy dobrze widać. Tutaj mam takie małe poletko truskawkowe. Mam jeszcze w innych miejscach, ale tutaj, słuchajcie, będę sobie te moje główki z czosnkiem. O, to wystarczy tak przycisnąć i już mamy nasionka wszędzie. Będę sobie po prostu to rozrzucać. Jakbym karmiła kury. No i to sobie gdzieś powschodzi w różnych miejscach. Czosnek jest bardzo dobry w truskawki. Po pierwsze, zawsze tutaj jest na niego miejsce, bo one sobie tak rosną w jednym miejscu i się rozłażą, tak? Więc czosnek ma miejsce wzrostu, a przede wszystkim chroni truskawki przed chorobami grzybowymi. Także warto sobie go posadzić, nie trzeba się męczyć, tylko w moich truskawkach. I tak rozsieję. To jest najszybsze. Można po całym ogrodzie dosłownie wszędzie je porozsiewać. Zawsze jak Wam nie będzie przeszkadzał taki czosnek, to po pierwsze możecie go sobie po prostu przesadzić, a po drugie zjeść albo wyrzucić. <laughs> Wyplewić po prostu. I już. To nie kłopot. Ja uważam, że od nadmiaru, wiecie, głowa nie boli. A tych nasionek to są po prostu tysiące. O, wystarczy tak wznieść i patrzcie. Dużo, nie? O, nawet na brzegach sobie rozsieję. A co? Szkoda, żeby się miejsce marnowało. <laughs> Gdzie my go tu mamy? O. Czasami wiecie, jak taka główeczka, taki kwiatostan spadnie na ziemię, to jeśli nie widzieliście na innych moich filmikach, to one w jednym miejscu po prostu wypuszczają taki bardzo gęsty szczypior. I to też jak wzejdzie i zobaczycie sobie w ogródku, to co? Patrzcie, jakie to są duże niektóre. Nawet byłoby co chrupnąć. To też wystarczy sobie porozsadzać, popikować w ogródku, tak jak inne roślinki pikujecie. I będzie.
O, a te patyczki można sobie też powtykać gdzieś tu między truskawki, wyściółkować tym i już. To też jest materia fajna. Nie muszę z tym nigdzie chodzić przecież. O. Patrzcie, ile tego jest jeszcze. I to wszystko będą kiedyś duże, dorodne główki czosnku. Ja to porozrzucam dosłownie wszędzie. Co mi szkodzi? Czosnku nigdy za wiele.